Siemanko widzowie, z tej strony Tymek i Kacper i ich zabawki. Mamy nowego kolegę Kacpra.
Cześć.
Dzisiaj jest gość specjalny z nami, prawda, Tymuś, twój przyjaciel, Kacperek.
Tak. Tak. I nagrywamy filmik z Lego Super Mario. Powróciliśmy do tego miasta. Mamy dzisiaj nowy zestaw. Kaktus i kret.
Kaktus i kret, tak? To co, zaraz otwieramy ten zestaw.
Tak.
A co się w tym zestawie znajduje, chłopcy, powiedzcie?
Jest kaktus, młotek i kret.
Kaktus.
Mhm, dobra. To co, otwieramy i sprawdzamy.
I młotek jeszcze.
Dobrze, sprawdzamy, otwieramy w środku, tak?
Mario Sanie.
Hmm?
Jeszcze mamy ognistego Mario.
Dobra.
Pomoże nam.
Tutaj znajdują się tutaj paczki, trzy paczki. Tutaj jest ym,
Podstawka i instrukcja.
podstawka i
I instrukcja. Te paczki kapi są duże czy małe? Jakie one są?
średnie. Jedna mała, a dwie średnie.
Średnie. Dobra, to co, bierzemy się za składanie, chłopcy?
Tak.
Tak. Siemanko, właśnie ułożyliśmy zestaw z Kacprem. Tak wygląda. Tutaj mamy ło.
Weź rączkę. Kto miał... Ty musisz miałeś opowiedzieć o... Najpierw, najpierw opowiadamy o K.
Tu się.
Dobra, jeszcze raz.
Witam ponownie z tej strony Tymek i Kacper i ich zabawki. Tutaj mamy kaktusa, którego...
Ułożyliśmy zestaw, nie?
Tak. Tutaj mamy kaktusa, który się wyciąga. A teraz Kacper dalej.
Tutaj mamy taki młot, co o tak robi. O tak. I jeszcze mamy bobra.
Super. Co jeszcze się znajduje w tym zestawie?
Jeszcze kaktus.
Taki kaktus oczywiście.
Mhm. No i taki duży kaktus chyba, prawda?
No.
A to mocowanie tutaj, chyba to jest jakaś ta sztanga, to do czego jest? Słuchajcie. A, tutaj się wkłada, Tymusiu.
Yy.
Części od kaktusa, jak go się rozwali.
Okej, świetnie.
No.
To może pokażcie, jak to działa z Mario, co?
Tak.
Mhm.
Właśnie po... Właśnie pokonaliśmy kaktusa. I, i teraz Kacper dalej pokazuje, jak pokonać bossa.
Dobra.
I jeszcze on tak pada.
Super. I za chwilkę złączymy ten zestaw z pozostałymi, tak?
Tak.
Tak, tylko musimy złożyć jeden domek Mario, bo się zepsuł.
Tak. Bo nam się troszeczkę rozleciał domek Mario, musimy go złożyć ponownie.
Przecież takie moje.
Polecasz, Tymusiu?
Tak, polecam ten zestaw, bo jest naprawdę fajny ten kaktus.
Kacper, polecasz zestaw?
No, tak. Bardzo.
Dobra, świetnie. To co, żegnamy się z widzami.
Pa, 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 pa.
Pa.